Prowadzimy działalność od siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku. Cieszymy się ogromną popularnością i zaufaniem klientów. Przyjmujemy codzienne dostawy świeżych półtusz wieprzowych pochodzących z indywidualnej hodowli chłopskiej. Oferujemy sprzedaż całości lub rozebranych półtusz. Rozbiór półtusz odbywa się na miejscu, wkładany bezpośrednio do lady. Oferujemy także mięso wołowe, cielęce, drób, pieczywo, wyroby gotowe, szynki, boczki, polędwice, rolady, pieczenie, wyroby garmażeryjne pochodzące z małych masarni, wyrabiających metodą tradycyjną według receptury naszych przodków.
Pieczemy mięso wieprzowe oraz drób w piecu konwekcyjnym. Podajemy na gorąco klientom. Na życzenie klienta mielimy, kroimy, pakujemy próżniowo, ubijamy schabowe, steki, zrazy.
Przyjmujemy indywidualne zamówienia klientów. Realizujemy je bez oczekiwania na umówioną godzinę. Przygotowujemy wyroby na stoły wiejskie, imprezy plenerowe, integracyjne i okolicznościowe. Wspomagamy coroczną akcję Dar Serca i nie tylko.
Everything changes.
Naszymi priorytetami są jakość mięsa i wyrobów, satysfakcja klientów, zadowolenie pracowników.
Zechcą się Państwo podzielić opinią na temat sklepu, zakupów?
Tak. Tak jest.
Obsługa.
Szybka obsługa. No sklep bardzo fajny, mięsko świeże, wędlinki tak samo.
Wszy, e, wszystko widzimy na bieżąco, co się dzieje, prawda? Co, co kupujemy, wiemy co. Także tutaj często przychodzimy.
Przede wszystkim miła obsługa.
Żona zawsze poleca. Sympatyczna atmosfera.
Bardzo fajny sklep.
Czy polecają Państwo?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
No jak najbardziej, pewnie, że tak.
Dziękujemy bardzo.
Dobry, dobry sklep jest, świeży towar. Także no, obsługa bardzo dobra. Bardzo przyjemne kobiety. Można kupować śmiało.
Robimy tu zakupy już od ponad roku. Jesteśmy zadowoleni, mięsko jest bardzo dobre, obsługa miła. Wszystko, jesteśmy zadowoleni, bardzo naprawdę.
Dzień dobry pana bardzo.
Dobry.
Chcielibyśmy zapytać o atmosferę pracy w sklepie mięsnym.
U w sklepie mięsnym Mańka panuje atmosfera rodzinna, wszyscy tu ze sobą żyjemy w rodzinie.
Jak ogólne zadowolenie?
Każdy jest zadowolony. Dogadujemy się ze swoim pracodawcą. Godziny jakie chcemy, to sobie zawsze ustalimy. Wo- wolne nie ma problemu i nie ma co narzekać.
A, z kurczaka.
Dzień dobry, byśmy się chcieli zapytać, jak się pracuje w sklepie u Mańka.
Bardzo dobrze. Y, Szef jest y, w porządku. No i jest wyrozumiały bardzo. No, moim zdaniem bardzo dobrze.
A jaka panuje atmosfera?
Atmosfera jest fajna, musimy sobie wszyscy pomagać, bo wiadomo, w sklepie mięsnym jest ciężko, więc y, współpraca między pracownikami musi być y, dobra. I każdy każdemu musi pomagać, niestety, tak jest.
A jak klienci?
Klienci, no są różni klienci. I marudni, i niemarudni, ale trzeba się zachowywać y, względem klientów dobrze, wiadomo. <laughs>
Zapraszamy od poniedziałku do piątku od siódmej do siedemnastej, w soboty od siódmej do piętnastej.